Teraz czas na historię dla dzieci. Zapraszam Was, dzieci, tutaj do przodu. Usiądźcie sobie tak, żebyście dokładnie widzieli to, co tutaj będzie pokazywane. Ja dzisiaj podczas historii będę Wam pokazywała pewne obrazki, także chciałabym, żeby każdy usiadł w takim miejscu, żeby bardzo dobrze widział. Dzisiaj opowiem Wam historię, która zapisana jest w Piśmie Świętym. Wiem, że każdy z Was ma w domu Biblię i Biblię czyta. I ta historia zapisana jest w Ewangelii Jana w 6 rozdziale. Ale zanim przejdę do historii, chciałam Was o coś zapytać. Kiedy Pan Jezus żył na ziemi, pomagał ludziom. Czy ktoś z Was wie, w jaki sposób Jezus pomagał ludziom? Kto ma jakiś pomysł? Może ktoś z Was pamięta jakąś ciekawą historię? Czy ktoś pamięta? A słyszeliście historię o tym, jak Pan Jezus uzdrowił trędowatego? Tak. A czy słyszeliście historię o tym, jak Pan Jezus uzdrowił dziewczynkę, córkę Jaira? Tak. Słuchajcie, kiedy Pan Jezus żył na ziemi, pomagał ludziom w jaki sposób? Czynił cuda, troszczył się o nich i kiedy się z nimi spotykał, opowiadał im o Panu Bogu. I w związku z tym, że Pan Jezus czynił wiele cudów, bardzo dużo ludzi chciało spotkać się z Panem Jezusem. I pewnego dnia Pan Jezus i uczniowie mieli tyle pracy w związku z tym, że opowiadali o Bogu i czynili cuda, że byli zmęczeni, byli głodni i postanowili odpocząć. Jezus chcieli udać się w takie miejsce, gdzie nie będzie ogromnych tłumów ludzi, gdzie będzie cicho, gdzie będą mogli spokojnie usiąść i spokojnie zjeść. Jezus wraz z uczniami, słuchajcie, udali się nad Jezioro Galilejskie, wsiedli do łodzi i chcieli przepłynąć na drugi brzeg jeziora. Pomyśleli sobie, że tam na pewno nie będzie tłumu i tam odpoczniemy. Ale co się stało, słuchajcie, ludzie zauważyli, jeszcze troszeczkę do tyłu, Justynka, ludzie zauważyli, w jakim kierunku Jezus popłynął i ci, którzy nie wsiedli do innych łodzi, okrążyli jezioro dookoła, żeby się na ten drugi brzeg dostać, tylko dlatego, żeby spotkać się z kimś niesamowitym, z Panem Jezusem. I co się stało? Kiedy Pan Jezus wraz z uczniami dopłynęli na drugi brzeg, kto tam na nich czekał? Tam znowu czekały na nich ogromne tłumy ludzi. I co Pan Jezus zrobił? Co im powiedział? Czy On im powiedział tak: słuchajcie, ja jestem już tak zmęczony, że idźcie już do domu, dajcie mi spokój, ja chcę odpocząć i chcę coś zjeść. Nie. Pan Jezus tak nie powiedział. Pan Jezus wiedział, że ci ludzie Go potrzebują. I wtedy Pan Jezus znalazł odpowiednie miejsce na zboczach góry.
gdzie usiedli wszyscy ludzie, gdzie Jezus zajął specjalne miejsce i wtedy Pan Jezus opowiadał im o Bogu, o Królestwie Bożym i czynił niesamowite cuda. Wszystkim było bardzo dobrze. Wszyscy uważnie słuchali, co Jezus do nich mówił i patrzyli, co Jezus czynił, jak uzdrawiał ludzi. I nie zauważyli chyba, że już powoli za góry chowało się słoneczko. Na tym zdjęciu, słuchajcie, mamy Jezioro Galilejskie. I tam za górami, koło tego Jeziora Galilejskiego, takie słońce właśnie zachodziło. I wtedy uczniowie podeszli do Pana Jezusa i powiedzieli tak: Jezu, zbliża się wieczór. Każ tym wszystkim ludziom iść do domu, żeby mogli coś zjeść. Niech idą do okolicznych wiosek, niech idą do okolicznych miast i niech kupią sobie coś do jedzenia. I wiecie, co im Pan Jezus odpowiedział? Wy im dajcie jeść. I uczniowie, popatrzcie, jacy oni są zdziwieni i może nawet chyba trochę przerażeni i sobie myślą, jak to jest możliwe, żebyśmy mogli, Panie Jezu, nakarmić takiej ilości ludzi? Przecież nie mamy czym. I w tym momencie jeden z uczniów Pana Jezusa, który miał na imię Andrzej, powiedział: słuchajcie, jest tutaj chłopiec, który ma 5 chlebów i 2 rybki. Pan Jezus poprosił uczniów, aby przyprowadzili tego chłopca do Pana Jezusa. Nie wiem, może te rybki tak wyglądały, może te chlebki tak wyglądały, ale ich było 5 i 2 rybki. Co zrobił Pan Jezus? Wziął, słuchajcie, chleb, wziął rybki, wzniósł je do góry, spojrzał w niebo i podziękował Bogu za jedzenie. Ci wszyscy ludzie, którzy siedzieli na zboczach góry, pomyśleli sobie tak: no jak to jest możliwe? Przecież nas jest tutaj tak bardzo dużo, żebyśmy tymi 5 bochenkami chleba i tymi 2 rybkami mogli się najeść. Ale stało się coś niesamowitego. I teraz poproszę Filipa, żeby nam pomógł. Popatrzcie, tutaj mam tu coś dla was przygotowane. Zobaczcie. Tu mamy koszyk. Ile mamy chlebków? Mamy 5 chlebek i 2 rybki. Kiedy Pan Jezus podziękował za ten pokarm i pobłogosławił go, zaczął dzielić te chlebki i zaczął dzielić rybki. I co się stało? Popatrzcie, co się stało, kiedy Pan Jezus zaczął to pobłogosławił, zaczął dzielić. Uczniowie przychodzili z koszykami, a Pan Jezus napełniał te kosze tymi chlebami i napełniał je rybkami. I czy brakowało? Popatrzcie, kolejny kosz jest pełen chleba i rybek.
Tak, kolejne kosze zapełniały się chlebami i rybami. Także pomimo tego, że tych ludzi było bardzo dużo, Pan Bóg uczynił coś niesamowitego. Ci ludzie nie mogli tego pojąć, ale pamiętajcie o tym, że czasami nam się wydaje, że są rzeczy niemożliwe do zrobienia, ale Pan Jezus może uczynić rzeczy niemożliwe, może uczynić wszystko. I Pan Jezus dokonał wspaniałego cudu, rozmnożył chleby. I tak dla ciekawości wam powiem, wiecie, ile było tam osób? Było tam ponad 5000 osób. To jest bardzo, bardzo dużo. I z punktu widzenia naszego te 5 bochenków chleba i te 2 rybki na pewno nie starczyłoby, żeby nakarmić ten cały tłum. Każdy człowiek, który tam był, duży czy mały, otrzymał kolację i najadł się do syta. Prawda? Jest to niesamowite, trudno w to uwierzyć, ale Pan Bóg może czynić niesamowite cuda. Kiedy wszyscy już mieli pełne brzuszki, Pan Jezus powiedział do swoich uczniów, aby pozbierali resztki jedzenia. W takim jednym miejscu w Biblii jest napisane ułomki, czyli takie po prostu, myślę, że tą część pokarmu, która nie została rozdzielona. I kiedy wszystko już było zebrane, wiecie, ile zebrano koszów tych resztek? Kto z was pamięta? Kto z was pamięta, ile zebrano koszów resztek? No 100 tysięcy to trochę za dużo, ale tych koszy resztek zebrano 12. Popatrzcie. Tutaj mieliśmy kosz, gdzie było 5 bochenków chleba i 2 rybki. Pan Bóg wszystko rozmnożył. A kiedy już skończyli jeść, Pan Bóg nie chciał, żeby cokolwiek się zmarnowało. I poprosił, żeby pozbierać resztki. I nazbierano 12 koszy resztek chleba. I jak myślicie, co się z tym chlebem stało? Ma ktoś jakiś pomysł? Jonasz, co myślisz?
Zajmijmy się dalej jedzenie.
Zajmowali się dalej jedzeniem, dobrze, ale wiecie co, ja poczytałam, że te resztki, które tutaj zostali, ludzie, którzy tam byli, kiedy wracali do domów, dzielili się z tym z innymi biednymi ludźmi. I dzisiaj Pan Bóg też chce, abyśmy nie marnowali jedzenia. Jeżeli mamy nawet mało, to dzielmy się z innymi, a Pan Bóg będzie to błogosławił. Mam nadzieję, że Wam podobała się ta historia i mam dla Was specjalne zadanie. Poproszę tutaj Lenkę, żeby pomogła mi rozdać dla Was zadania.
Przygotowałam tutaj dla Was w takich woreczkach rybki i łódkę. Waszym zadaniem jest je wyciąć, pokolorować i na ten arkusz papieru tutaj do każdego koszyka włożyć te rybki. Te kosze specjalnie są tutaj ponacinane, żeby można było te rybki i chlebek włożyć do środka. Na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i chodźcie tutaj do nas i będziemy Wam rozdawać na dzisiaj pracę.